Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paradise, a to kolejny odcinek z kariery menedżera Liverpoolem. E, mamy luty, rozegramy tutaj sobie e, jeszcze dwa treningi, no i w tym odcinku czeka nas mecz, e, dwumecz z Atletikiem Bilbao w Eurolidze. Jak widzicie, tutaj Roberto Firmino awansował e, na poziom osiemdziesiąt jeden overalla, ale zanim przejdziemy do tego dwumeczu, to symulacja meczu z Crystal Palace, przeciwnik łatwy, więc tutaj byłem pewny, że ten mecz zwyciężymy, choć było to ryzyko, bo graliśmy na wyjeździe, no ale udało się ostatecznie wygrać trzy do dwóch. No i teraz już na horyzoncie mamy właśnie pierwsze spotkanie z Atletikiem Bilbao, rozegramy je na wyjeździe. Jeszcze tutaj kolejny trening, w którym no bardzo dobrze spisuje się cały czas Lucas, który bardzo e, też mocno się rozwinął w tym sezonie, już ma osiemdziesiąt cztery overalla. No i przechodzimy jeszcze zaraz do konferencji prasowej przed tym spotkaniem, w której to będę chciał pochwalić nasz zespół, bo naprawdę dobrze ostatnio gramy, osiągamy też naprawdę niezłe wyniki i w lidze, i w, właśnie w Pucharze Europejskim.
Zaczyna się jedna ósma finału Euroligi. Obie drużyny ciężko pracowały w fazie grupowej, żeby tu dotrzeć i na pewno mają kartkę wdzięcznej.
No, jesteśmy już na boisku, jak widzicie, no wychodzimy pełnym tak naprawdę składem, najmocniejszym zestawieniem zawodników, no bo to jest bardzo trudne spotkanie, tym bardziej, że warto byłoby tu zdobyć jakąś bramkę, bo gramy na wyjeździe i w przypadku remisu bramek te bramki zdobyte na wyjeździe liczą się podwójnie, więc tak jak mówiłem, bardzo dobrze by było, jakby udało nam się to spotkanie tutaj wygrać, bo to stawiałoby nas na naprawdę dobrej pozycji.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski. I Jacek Laskowski, tak jest, tapety troszkę w miarę jedzenia, więc obie jedenastki zrobią wszystko, aby nie dać się łatwo ograć. Dziś Athletic Bilbao zagra przeciwko Liverpoolowi. Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze.
No ale zdziwiłem się, kiedy widziałem skład Atletico Bilbao, bo grał w nim między innymi Jackson Martinez i nawet nie wiedziałem, że mają oni aż taki budżet, żeby właśnie sprowadzić do siebie takiego zawodnika i że też no, Atletico tak łatwo go puściło.
Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Strzela! Nie ma gola! Sędzia pokazuje rzut rożny.
Wiemy, że on normalnie gra teraz w lidze, w lidze chińskiej, ale tutaj nie miałem jeszcze e, tego update'u wprowadzonego, dlatego Jackson Martinez był wcześniej jeszcze zawodnikiem Atletico Madryt, no ale teraz kupiło go Athletic Bilbao. No i stwarzali groźne sytuacje, ale tutaj teraz widzicie, to my byliśmy pod ich bramką częściej, takie tutaj zamieszanie, zmuszony tutaj obrońca przeciwnika, żeby wybić piłkę na rzut rożny. Lucas podaje tutaj po ziemi do dobrze ustawionego Firmino, ten strzela, ale strzał niestety został zablokowany przez obrońcę. Będziemy mieli jeszcze jedną okazję, żeby zdobyć bramkę. Lucas tym razem wrzuca w pole karne, ale dobrze ustawiony bramkarz. No, byliśmy groźni w tej pierwszej połowie, ale niestety nie udało się nam zdobyć żadnej bramki. No a druga Połowa, kolejne sytuacje, sześćdziesiąta ósma minuta. Lucas biegnie prawą stroną boiska, podaje tutaj do Yaya Touré, ten przedłuża do Firmino. Firmino tutaj ściga się z obrońcami, ostatecznie wygrywa tą walkę, strzela, bramkarz wypluł prosto pod nogi Yaya Touré i pomimo, że ten oddał taki lekki trochę strzał, to i tak bramkarz nie zdążył interweniować i w siedemdziesiątej minucie zdobyliśmy pierwszą bramkę, wyszliśmy na prowadzenie jeden do zera. Tutaj Firmino dobrze wywalczył tą piłkę, no i naprawdę mogą mieć pretensje do swojego bramkarza zawodnicy Atletico, bo to był lekki strzał i to był strzał bez problemu do wyciągnięcia, no ale to nie jest nasz problem, my prowadzimy i z tego się cieszymy. W siedemdziesiątej pierwszej minucie zdobyliśmy bramkę na jeden do zera. Tutaj już widzicie końcówka tego spotkania, bronimy tego rezultatu, który jest dla nas bardzo korzystny, no i atak wyprowadza Athletic Bilbao, ale tracą tutaj piłkę, my ruszamy z kontrą, znowu Yaya Touré, dobre, dalekie podanie do Hendersona, ten podaje tutaj do Sturridge'a, Sturridge sam na sam z bramkarzem, no i przepięknym strzałem z czuba zdobywa bramkę na dwa do zera w osiemdziesiątej dziewiątej minucie, no i tym golem myślę, że tutaj stawia kropkę nad i i tutaj Athletic ma naprawdę marne szanse na to, aby wyjść z tego dwumeczu zwycięsko, bo no, wygrana dwa do zera na wyjeździe to naprawdę bardzo dobra zaliczka. No tutaj musiał to wykończyć Sturridge w dziewięćdziesiątej minucie, zdobywamy bramkę. No i tak też to spotkanie się, jak zaraz zobaczycie, zakończyło rezultatem dwa do zera. Pomimo że sędzia doliczył dwie minuty, to i tak nie zdążyli już zawodnicy z Atletico strzelić ani jednej bramki. Teraz tutaj widzicie powołania do kadry, ale to będą chyba mecze towarzyskie. No tak wygląda nasz skład. Tutaj będę chciał jeszcze tylko zmienić jedną rzecz. Zamiast Salomona zdecydowałem się, że powołam do kadry Matuszczyka, bo... Bo tak, bo po prostu chciałbym zobaczyć, jak ten zawodnik gra. Zastanawiam się nad Wasilewskim, ale jednak on jest trochę już za stary, a Salomon jeszcze myślę, że trochę powinien poczekać, bo, bo to jeszcze nie jest jego czas, żeby grać w kadrze, jeszcze może się trochę rozwinąć i wtedy bez problemu go mogę powołać.
Przed nami ligowe spotkanie, na które zapraszają Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
Poza tym obrońców mamy no w tej liście wielu.
Witek, każdy mecz jest ważny, bo stracone punkty czasem ciężko jest odrobić.
Tak naprawdę mamy jednego takiego porządnego obrońcę na klasę światową, czyli Glika, no ale obok niego zawsze może ktoś dobry stanąć, czy to Pazdan, czy też yy, Szukała.
Półfinałowe porażki w Pucharze Mistrzów w dwa tysiące piątym i dwa tysiące siódmym roku sprawiły, że dla kibiców Chelsea Liverpool stał się symbolem wszelkiego zła, głównym rywalem także na krajowych boiskach.
No to nie są wiadomo jacyś super obrońcy klasy światowej, ale na mecze towarzys- towarzyskie starczą, a chciałem po prostu przetestować tego Matuszczyka.
Dodajmy, że w tym drugim przypadku dwumecz rozstrzygnął się dopiero po karnych, więc dla Londyńczyków pechowy.
Przechodzimy teraz do kolejnego spotkania, meczu ligowego z Chelsea, czyli trudnym rywalem, gramy u siebie. No ale ten mecz był tak nudny, nie było w nim żadnych okazji, więc nic wam po prostu nie pokazałem, pokazałem wam tylko końcowy wynik, który się tak naprawdę od początku tego spotkania nie zmienił.
I Chelsea zacznie mecz od środka. zero do zera to ostateczny rezultat.
Zakończył się mecz rezultatem zero do zera, no i nie było sensu po prostu zajmować czasu na odcinku na taki mecz, w którym nic się tak naprawdę nie działo. No a dzięki temu, że te spotkania tak szybko przelecieliśmy, będziemy mogli od razu przejść do drugiego spotkania z Atletikiem Bilbao. I na ten mecz wyjdziemy sobie troszkę rezerwową, troszkę zmienioną jedenastką, przez to, że te spotkanie graliśmy dzień po tym, jak roze-, rozgrywaliśmy ligowe spotkanie z Chelsea, więc musieliśmy od razu przelecieć z Anglii do... A nie, przepraszam, nie musieliśmy żadnej podróży odbywać, bo, bo gramy u siebie, no to to jest jedyny plus, no ale jednak zawodnicy byli zmęczeni po tym spotkaniu, no i musiałem trochę zmienić tą wyjściową jedenastkę. Widzicie tutaj teraz te roszady w składzie. Będę chciał też dać szansę młodemu lewemu skrzydłowemu, czyli Jordanowi Ibe. Zobaczymy, jak on się też spisze na tym boisku. No, myślę, że tutaj możemy tak zaryzykować i nie wyjść takim pełnym zestawieniem, no bo, bo te dwa do zera, to zwycięstwo na wyjeździe na stadionie Atletico, myślę, że daje nam no, taki w miarę pewny rezultat i, i tutaj możemy myśleć o wygranej.
Witamy i zapraszamy. Przed nami drugie spotkanie tego zawiętego dwumeczu.
Wstawiłem jeszcze Moreno na lewą obronę zamiast Alba, a tak to reszta tak naprawdę została bez zmian, więc i tak skład mamy mocny.
Gospodarze są w lepszej sytuacji, bo wygrali na wyjeździe. Tak, fantastycznie im poszło i mają przewagę, ale goście będą na pewno starali się odrobić straty, więc może być ciekawie.
No a tutaj wychodzimy na ten mecz z nastawieniem głównie tego, żeby się bronić. No wiem, koszulki trochę nieciekawe były, bo, bo były trochę podobne, ale dało się grać.
osiem minut regulaminowego czasu gry przed nami.
No a pierwsza taka sytuacja warta do pokazania to osiemdziesiąta trzecia minuta.
Znalazł się na czystej pozycji.
Ings wystawił piłkę do Benteke, ten tylko dołożył nogę, no i na pustą bramkę zdobywa gola jeden do zera.
Benteke! Gol! Pokonał bramkarza! Ten gol bez wątpienia może zmienić przebieg tego spotkania.
No i tutaj już na sto procent wszyscy byli pewni, że do następnej rundy Euroligi przechodzi Liverpool. No bez problemu tutaj ta bramka zdobyta, choć szczerze wam powiem, to spotkanie wyglądało tak, że to dłużej przy piłce utrzymywał się zespół z Hiszpanii, no bo, bo to im tak naprawdę bardziej zależało na tym, żeby bramki zdobywać.
Spójrzmy na to z innego kąta.
No nie było nic więcej do pokazywania oprócz tej jednej ciekawej sytuacji.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna.
E, dwumecz się zakończył, wygrywamy trzy do zera w tym dwumeczu.
Koniec dwumeczu, okazują się lepsi. I oglądamy radość, na którą zasłużyli.
No i przechodzimy do następnej fazy Ligi Europejskiej i jeszcze tutaj zawodnicy sobie dziękują, kibice są zadowoleni, no mają prawo do radości.
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych.
Miejmy nadzieję, że, że, że pójdzie tak dalej, że dalej będziemy pokonywać kolejne zespoły w tej Eurolidze, no bo naprawdę fajnie by było z Liverpoolem no ten puchar po prostu wygrać.
Solidna i pewna gra. Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo, jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.
No zawodnicy Atletico załamani, chociaż oni tutaj już nie wiem na co się nastawiali, bo to spotkanie było bardzo trudne do, wy-, do wygrania, żeby jeszcze wygrać tak i awansować, by musieli pokonać nasz zespół trzy do zera, no to było praktycznie niemożliwe. Wygrywamy ten dwumecz i tym też kończy się ten odcinek. Myślę, że nawet udany, bo wygraliśmy dwa mecze z Atletikiem, wygraliśmy symulację z Crystal Palace, no zero do zera z Chelsea to jest według mnie dobry wynik, bo Chelsea jest naprawdę dobrym rywalem. No szkoda tylko, że nie było co pokazać wam żadnych sytuacji.
no bo, bo mecz no nie był, nie zachwycał po prostu. Tak wyglądają statystyki, no i mówiłem, Atletico po prostu przeważało w tym meczu, bardziej im zależało na tym, żeby zdobyć tą bramkę, ale nie wyprowadzali jakichś mega groźnych sytuacji, no ale statystyki mieli no o wiele lepsze od tych naszych. W następnym odcinku być może zagramy sobie już kolejny dwumecz, z kim? Nie wiadomo, tego dowiecie się w następnym odcinku, z kim zagramy w następnej fazie w jednej czwartej Euroligi. No tak, ten odcinek już się kończy. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!
Get live.